Codziennie od poniedziałku do piątku o dziewiątej piętnaście. Temat dla reportera. Czekamy na telefony w sprawach, którymi waszym zdaniem powinni zająć się dziennikarze Radia Elka. Rozejrzyj się dookoła i powiedz nam, co jest nie tak na twoim podwórku, na twojej ulicy, w twoim mieście. Widzisz problem? Zadzwoń sześćdziesiąt pięć pięćset dwadzieścia dziewięć pięćdziesiąt pięć dwadzieścia dziewięć. Codziennie od poniedziałku do piątku o dziewiątej piętnaście. Temat dla reportera.
I rozpoczynamy dzisiejszy temat dla reportera Jarek Adamek, Hania Ciesielska.
Dzień dobry.
A zaczynamy oczywiście od sytuacji epidemicznej. Poniedziałek przyniósł kolejny spadek liczby zakażeń wirusem SARS-CoV dwa. Choć jak wiadomo od Sylwestra wykonywanych było mniej testów. W kraju zdiagnozowano wczoraj ponad cztery tysiące czterysta zakażeń, a zmarły czterdzieści dwie osoby. W regionie według wczorajszych danych Ministerstwa Zdrowia odnotowano dwadzieścia przypadków zakażenia. Wśród nich jest siedmiu mieszkańców powiatu kościańskiego, sześciu z gostyńskiego, trzy osoby z Leszna i po dwie z powiatów rawickiego i wolsztyńskiego. W powiatach leszczyńskim, wschowskim i górowskim nie ma nowych zakażeń. Dodam jeszcze, że w przypadku powiatu wschowskiego to już trzeci taki dzień z rzędu bez pozytywnych, czyli negatywnych wyników. Zmarło sześciu mieszkańców regionu. Przyczyną śmierci osoby z powiatu kościańskiego były choroby współistniejące, a cztery osoby z Leszna i jedna z powiatu leszczyńskiego zmarły na COVID dziewiętnaście. No jak będą wyglądały kolejne zestawienia, czy po świątecznych i noworocznych spotkaniach nastąpi wzrost zakażeń? Kolejne dane już dziś przed godziną jedenastą.
Dziękujemy bardzo. To była Hania Ciesielska.
A my zapraszamy pod sześćdziesiąt pięć pięćset dwadzieścia dziewięć pięćdziesiąt pięć dwadzieścia dziewięć. Tak?
Tak jest. Czekamy na Państwa telefony. Wczoraj taka sprawa wyjaśniona. Był telefon dotyczący Gronówka i tam w tym folwarku takim zapuszczonym w Gronówku ktoś wysypuje ziemię i takie duże ilości ziemi. I był, słuchacz był, pytał, czy właściciel o tym wie, czy to nie jest jakaś samowolka. Pytałem o to pana wójta Łukasza Litkę i pan wójt mówi, że sam był tym zainteresowany. Pytał właściciela tego terenu i właściciel wie i wyraził zgodę, żeby tam tymczasowo na jakiś czas taka ziemia z budowy się znalazła. Także sprawa jest wyjaśniona, właściciel wie, no a jak właściciel wie, to, to chyba wszystko jest w porządku. Yy, odbieramy telefon.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Witamy serdecznie.
Ja tu w tamtym czy dwa, nie pamiętam, zgłaszałem tam odnośnie tego lasu w Leśnie Polskim, czy coś może wiadomo?
Oj, tak strasznie nam pan zanikał w tym momencie. Jeszcze raz, gdyby pan powtórzył.
Mówię, ostatnio tam miałem zapytanie odnośnie lasu w Dębnie Polskim koło Rawicza.
Las, tak, las w Dębnie Polskim. Pytałem o to leśników z Piasków, bo to jest Nadleśnictwo Piaski. Leśnicy mówili, że to jest taka wycinka, którą się robi co dziesięć lat po prostu, bo to taki las jest, który tam ma to znaczenie takie, no to już nie jest puszcza, że, że tam wszystko rośnie raz na zawsze, tylko jak oni to powiedzieli, trzebienie chyba, takiego słowa użyli. W każdym razie powiedzieli, że co dziesięć lat takie wycinki się robi i właśnie tam w Dębnie Polskim taka właśnie wycinka e, została przeprowadzona. Chociaż tam podobno też leśnicy przyznali, że tam jest jakieś taki wśród mieszkańców zwłaszcza taka krąży opinia, że tam gdzieś jakiś teren pod cmentarz jest tyczony. Natomiast oni powiedzieli, że ta ich wycinka w lesie to jest właśnie taka wycinka no, porządkująca w lesie i właśnie po dziesięciu latach był okres na takie, na takie wycinanie. Także, mhm. także tego typu prace takie no, porządkujące, zaplanowane zostały tam przeprowadzone.
Dziękuję uprzejmie, pozdrawiam całą redakcję.
Proszę, proszę, my pana także bardzo serdecznie pozdrawiamy.
Zapraszamy pod sześćdziesiąt pięć pięć dwa dziewięć pięć pięć dwa dziewięć.
sześćdziesiąt pięć pięć dwa dziewięć pięć pięć dwa dziewięć i to jest nasz numer telefonu, na który mogą państwo dzwonić z całego regionu. Przypominamy, od Wolsztyna po Jarocin, od Kościana po Rawicz i Górę. Mamy telefon. Witamy.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Witamy.
Proszę Państwa, ja dzwonię w takiej sprawie oświetlenia y, sygnalizacji świetlnej tutaj przy hali Trapez. Kiedyś dzwoniła Pani odnośnie sygnalizacji świetlnej tu przy kościele Antoniego, że nie można przejść jednym ciągiem, na przykład z wózkiem, z dzieckiem, czy trzeba stać na połowie drogi i na drugi dzień już te światła były wyregulowane.
Mhm.
Może ktoś by się zainteresował tą sprawą tutaj przy hali Trapez, bo to jest też taka sama sytuacja. Dwie, trzy minuty piesi muszą stać na środku jezdni, żeby móc przejść na, na kolejną stronę jezdni.
Dobrze, przekażemy <clears throat> tę sprawę do Urzędu Miasta. Aczkolwiek ja przypominam Państwu, że w niektórych miejscach no te, te światła tak są, żeby pogodzić różne interesy, no bo też yy, przypominam, że chodzi o to, żeby te samochody alejami Jana Pawła drugiego zwłaszcza przejechały w miarę sprawnie, żeby nie stały i nie dymiły. Yy, także być może to jest też taka kwestia, ale no spróbujemy jakąś odpowiedź w tej sprawie uzyskać. Rozumiem, że chodzi o przejście właśnie przez aleję Jana Pawła drugiego.
Tak, przy hali Trapez te, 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 ta sygnalizacja świetlna.
Mhm. Tak, tam rzeczywiście no, jest kilka takich skrzyżowań, zwłaszcza przez Jana Pawła drugiego, gdzie No, trzeba być dość sprawnym, żeby przejść na raz.
Ale tutaj nie można, po prostu nie można.
Mhm.
Zaraz zapala się już, jak się wchodzi na pierwszą część jezdni, zapala się zielone, tam jest czerwone i trzeba te dwie, trzy minuty odczekać.
Mhm.
Nie można przejść.
Odczekać. No dobrze, no spróbujemy z- sprawdzić, czy można też poprawić tę częstotliwość zmiany świateł, czy nie. Ja też przypominam, że tutaj to przejście dla pieszych na wysokości ulicy Korcza Dąbrowskiego też takie jest, że no na raz to trzeba rzeczywiście pi- piorunem przechodzić.
Zależy, z której strony się idzie. Jak od, od parku to jakoś się przejdzie, a w drugą stronę gorzej.
Tak, tak. No ale mówię, no to jest też kwestia, tak tłumaczono nam właśnie przy okazji tych świateł na Alejach Konstytucji, jeszcze przed oddaniem do użytku w sumie ekspresowej piątki, bo to było w ten czas, kiedy ten ruch był dużo większy na Alejach Konstytucji, że chodzi o to, żeby samochody szybko, sprawnie przejechały przez miasto, żeby nie stały, nie, nie dymiły, nie smrodziły.
Chociaż tam za trapezem te drugie światła, takie nie, nie tutaj przy skrzyżowaniu z Grunwaldzką, tylko te następne przy Konstytucji były tak dziwnie ustawione, że nic nie jechało, a jedna część pasów była zawsze na czerwonym.
Mhm. Mhm. Tam, tamtędy rzadziej chodzę. Tu przy trapezie rzeczywiście częściej mi się zdarza.
Pamiętam, że znajomi się zawsze skarżyli, że tam policja często wyłapywała właśnie tych, którym się nie chciało czekać, a nic nie jechało, tak, no właśnie.
A no, kochani. sześćdziesiąt pięć pięćset dwadzieścia dziewięć pięć pięć dwa dziewięć. Prosimy o Państwa sprawy różne, tematy.
Tematy.
Coś ciekawego się dzieje u Państwa. Nawet jak się dzieje coś ciekawego, po prostu, to nawet niekoniecznie musi być skarga, to niekoniecznie musi być jakieś tam coś, to trzeba naprawić, poprawić.
Coś fajnego.
Ale jak chcą nam Państwo coś ciekawego powiedzieć, nie wiem, tam jakieś kozie pięcioraczki, jak się gdzieś urodziły albo coś, to nasi reporterzy myślę, że z, z przyjemnością tak, taki temat, to się nazywa w branży Michałek, ale, ale Michałki są <laughs> zawsze bardzo cenione, bo to są takie tematy urocze i, i niekoniecznie lubimy zawsze takie smutne, trudne, problematyczne.
Podejmą.
Także jak ktoś coś ma ciekawego, to też do nas zadzwońcie, a nuż widelec się z tego całkiem fajny temat zrobi. sześćdziesiąt pięć pięćset dwadzieścia dziewięć pięć pięć dwa dziewięć. Przy, przypominam.
A swoją drogą, gdybyśmy mieli tylko takie radosne informacje, tak w ogóle, znaczy nie chodzi mi o to, że tylko my, ale w ogóle, żeby tak na świecie było tak, mhm.
Na świecie. Mhm, a widzę, że kolega tak od stycznia to taki się rozmarzył, tak utopijnie bardzo.
Rozmazał bardziej, powiedziałbym.
Nie ma tak dobrze, nie ma tak dobrze. Próbowały niektóre media takie dzień dobrych wiadomości robić, ale
Mhm, mhm. Ja kiedyś piosenkę nawet o tym napisałem.
no i jest, jest hitem, nie?
No i te... tak, oczywiście.
No właśnie.
Słyszałeś ją trzy razy już nawet.
No właśnie. I to trzy razy ktoś śpiewałeś mi ją tutaj w studio, w cztery oczy.
Tak, <laughs> tylko i wyłącznie w ucho.
sześćdziesiąt pięć pięćset dwadzieścia dziewięć pięć pięć dwa dziewięć.
Jesteśmy do Państwa dyspozycji do za piętnaście dziesiąta, także śmiało, bo też ja przypominam, najczęściej jest tak, że potem przed tą dziesiątą się rozkręca nam tutaj telefon, a my musimy kończyć, także śmiało, nie, nie wahać się, proszę dzwonić, wybierać ten numer i y, mówić nam, co tam na tym świecie u was słychać.
Mhm. A teraz mówimy... A wiesz, że dzisiaj jest dzień hipnotyzmu?
Hipnotyzmu. A chętnie bym się zahipnotyzował, gdyż ostatnio mam deficyt snu.
W celu?
Takie coś.
Tak, w ten sposób.
Ale, ale praktykowałeś hipnotyzm kiedyś?
Owszem, taki, wiesz, zwierzęcy, jak to się mówi.
Aha.
Natomiast jeśli chodzi o sen, to proponowałbym ci po prostu się wyspać kiedyś.
No kiedyś to zrobię pewnie.
Ja też tak mam nadzieję. Mój... Po drugiej stronie.
Wczoraj był taki, wczoraj był taki plan, ale wpadliśmy rodzinnie na pomysł, żeby sobie sprawić puzzle i to zajęło nam bardzo dużo czasu.
Lubię.
Żeby...
Też bym nie spał.
Tak, układaliśmy ramkę przez cztery godziny i jeszcze nie skończyliśmy. Tak, nasza córka powiedziała, no aleście wymyślili sobie puzzle z tysiąca kawałków. Mówię, wy starsi ludzie to dziesięć powinniście mieć. Pozdrawiam przy okazji moją córkę. Odbieramy telefon.
Dzień dobry.
Dzień dobry, witam serdecznie.
Witamy.
Proszę pana, mam pytanko, czy ja mogę na antenie w programie złożyć podziękowania swoim y, mieszkańcom, których opuściłem po czterdziestu sześciu latach pracy?
Może pan, aczkolwiek mamy troszkę, słyszę taki słaby sygnał, więc mo, no spróbujmy. Oczywiście, proszę pozdrawiać.
Proszę pana, pracę skończyłem trzydziestego pierwszego grudnia, a jestem, to znaczy byłem listonoszem, obsługiwałem mnóstwo miejscowości koło Gostynia, Dusina, Ostrowo, Daleszyn, Kunowo, Pożywirki, Stankowo, Osowo, Gaj. Wszystkim ludziom, których obsługiwałem, chciałbym podziękować. Jeśli coś było nie tak, to przeprosić. To jest, to było dla mnie bardzo miłe przeżycie, tyle lat z tymi ludźmi. Serdecznie im za to wszystko dziękuję.
A aż się troszkę wzruszyłem. Pan listonosz, który obsługuje wioski na północ od Gostynia, ja myślę, że było zrozumiałe, bo tak mówię, sła, troszkę słaby sygnał. Jak pan ma na imię jeszcze?
Moje ma, na, imię Maria.
Pan Marian.
Tak.
Panie Marianie, no życzę panu fantastycznego, bo rozumiem, że emeryturka, tak?
To znaczy jeszcze miesiąc muszę poczekać na nie, ale jest, wszystko jest na dobrej, na dobrej drodze.
Ale już tak.
No, miło było przeżyć z tymi ludźmi tyle, tyle czasu. To jest szmat drogi, to jest y, historia, tyle, tyle, prze, tyle przeżyć, y, naprawdę bardzo miłych, y, tyle, tylu ciekawych ludzi spotkać. No, jest to coś fantastycznego.
Ha.
Ja, ale miło się zrobiło. Panie Marianie, no...
Tak, panie, panie doktorze, na pewno, na pewno, na pewno też się znamy, bo, bo, bo wielokrotnie żeśmy ze sobą też przebywali. Ja byłem bardzo zaangażowany też z pracą z młodzieżą poprzez parafię Świętego Antoniego, gdzie wyjeżdżałem z dziećmi na kolonie. Pan, pan, u, pan u nas prowadził festyny jeszcze za świętej pamięci.
A, tak. Czyli pan listonosz, pan listonosz pochodzi z Leszna, natomiast pracował na północ od Gostynia. To, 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 to się pan najeździł w życiu.
Tak, całe, całe życie, proszę pana. E, tak, na pewno. Jest to, wie pan, ale nie żałuję, nie żałuję ani jednego dnia, które spędziłem na tym terenie. No, jestem, jestem zachwycony tą pracą i gdybym miał jeszcze raz powtórzyć swoje życie, nie wiem, czy jakikolwiek inny zawód bym wybrał.
Ale pięknie. No, życzymy wszystkim państwu, żeby państwo taką pracę właśnie mieli, jak pan Marian. Czyli nie, nie żeby wszyscy byli listonoszami, tylko żeby kochali swoją pracę. Eee,
No, wie pan, każdy, każdy w swoim życiu ma jakieś powołanie, predyspozycję do wykonywania jakichkolwiek zawodów. No i do tej pracy musi podchodzić z uśmiechem. Oczywiście no, są trudne, trudne dni, bo chociażby w mojej pracy, gdzie musiałem przejść mnóstwo i upały trzydziestopięciosześciostopniowe, mrozy dwudziestostopniowe, śniegi, zaspy, no, ale to wszystko,
Psy pewnie.
tak, i pieski. Właśnie to miałem na myśli, <laughs> że te u, ulubieńcy, ulubieńcy wszystkich listonoszy, zwłaszcza wiejskich, to pieski.
no to jest, to, to jest, to jest oddzielny temat, no, no nie, nie wiem dlaczego, ale te pieski tych listonoszy nie lubią, no.
Ale rozumiem, że nogawki były łatane nie raz i nie dwa.
To znaczy był łatany mój łokieć.
Ach, łokieć, a widzi pan.
Tak.
I było, Burek, on nie gryzie, panie listowy, przecież on nie gryzie w ogóle, to jest...
On jeszcze, on jeszcze, on jeszcze nikogo nie ugryzł.
Tak, jeszcze nigdy, to w ogóle, panie, on zębów nie ma, zamemle na śmierć po prostu.
Tak, tak.
Dziękujemy panu bardzo, panie Marianie, życzymy wszystkiego dobrego, dobrej emerytury.
Panie Arku, czy dwa słowa poza anteną mogę?
Y, ale to najwyżej po programie, no bo oczywiście musimy odbierać następne telefony, także dziękujemy pięknie, pozdrawiamy bardzo serdecznie i jeszcze raz przekazujemy mieszkańcom tych wiosek na północ od Gostynia serdeczne pozdrowienia od pana Mariana, ich listonosza przez kilkadziesiąt lat.
Okej, ja rozumiem. Dziękuję bardzo.
Ale ty miałeś też pewnie jakiegoś takiego listonosza, co? Takiego bliskiego. Tak jak trochę członek rodziny?
Znaczy, wiesz co, ja się troszkę za często przenosiłem w życiu.
Ja pamiętam z Włoszakowic.
Natomiast mój, mój dziadek świętej pamięci był listonoszem na wsi, niedaleko Krotoszyna, i rzeczywiście był bardzo szanowaną postacią.
Mhm.
Mnóstwo ludzi przyszło na pogrzeb, takich właśnie, którzy mówili, że to był nasz listonosz.
No właśnie, ja pamiętam z Włoszakowic, że on wchodził sam do domu bez żadnego pukania, dzwonienia, siadał w kuchni i wszyscy czekali.
Piękna rzecz. No, to... Ale to tam w Włoszakowicach jest tak gościnnie, że tam każdy tak mógł kiedyś zrobić, ale to było kiedyś.
No, prawie.
A
A ja bym jeszcze coś zrobił dla pana Mariana.
no, no, a proszę bardzo.
Może?
Jeszcze jeden telefon przed przerwą odbierzmy. Dzień dobry.
Proszę bardzo, dzień dobry.
Dzień dobry.
Witamy.
Witamy. Ja dzwonię tu ze Śmigla.
Mhm.
Kiedyś było dzwonione o tej drodze tam od Ryb- Rybakowskiej, co wyjeżdża, co wyjeżdżają ze, ze żwirem i cała ulica jest zawalona błotem. I jak było dzwonione, to w ten dzień zaraz troszeczkę tam poryli, nie?
Mhm.
Troszeczkę, aby, aby trochę. A dali te błoto za... No.
Yy, dobra, ulica, jaka jeszcze raz?
To jest ulica Leszczyńska ze Śmigla do Mietążkowa i z Mietążkowa do Ronda.
Lesz... Leszcza, Śmigiel, Nietążkowo, Rondo.
I, i do Ronda, tak.
Dobra, to...
A, ten, a jeszcze, jeszcze jedno, a ten chodnik do Śmigla, nie? To jest tak zrobiony, że można zęby wybić, nie?
Mhm.
Więc kiedy on będzie remontowany albo coś, to trudno powiedzieć.
Hmm. No nie wiem. Z chodnikiem, no zapytamy o ten chodnik, myślę też, ale no chodnik, chodnik to już jest, wie pan, taka troszkę inwestycja poważniejsza, którą trzeba do budżetu wpisać.
Tak, tak, tak.
Natomiast no, posprzątanie drogi, no firma, która tam prowadzi działalność, powinna już tego dopilnować, a jak nie, to chyba będzie musiała policja tego dopilnować. Dobrze, dzięk- dziękujemy panu bardzo.
No,
I dostałem właśnie informację z Biura Prasowego Urzędu Miasta Leszna. Wczoraj był telefon dotyczący oświetlenia przy ulicy Osieckiej, tam w okolicach cmentarza. I odpowiedź jest taka, że to oświetlenie zostało sprawdzone i wszystko działa, więc e, co prawda jest zastrzeżenie, że chodzi o oświetlenie miejskie, e, więc właściwie nie wiem, jaka tam jest teraz sytuacja. Czy chodzi o to, że jakieś lampy są tam inne, albo jakieś lampy, których po prostu w ogóle nie ma. E, jakby nam się tutaj słuchacz określił, czy może mu chodzi o założenie po prostu lamp, że po prostu ich nie ma, bo te, które są, to świecą. Takie zapewnienie właśnie z Urzędu Miasta Leszna otrzymają. Oczywiście bardzo serdecznie Urzędowi Miasta Leszna za to, za tę informację dziękuję. Natomiast gdyby słuchacz Osieckiej tak nam jeszcze doprecyzował, czy chodzi mu na przykład o właśnie założenie jakiegoś oświetlenia. Mamy telefon, witamy serdecznie.
Dzień dobry.
Halo?
Halo, dzień dobry.
Dzień dobry.
Panie Jarku, ja dzwonię w takiej sprawie, ja już kilka razy dzwoniłem. Chodzi tutaj o te garaże na Dekana, wjeżdżając w Deka- ze Skockiego w Dekana po prawej stronie. Tu były ciągnięte kable, jak robili tą drogę i poprzerywali w kilku miejscach kable. I trzy czy cztery lampy od ulicy Eskowskiego nie świecą. Tam w głębi świecą, a tutaj w ogóle ciemno. Teraz jak to błoto jest, to jest tragedia.
Lampy dokładnie przy ulicy Eskowskiego, tak?
Tak, wjeżdżając w Dekana, te garaże po prawej stronie od Eskowskiego, te garaże nie są oświetlone.
Mhm. Dobra.
Trzy lub cztery lampy nie świecą.
Doszło do jakiejś usterki, przekażemy prośbę o naprawienie. Wjazd w garaże na Dekana od strony Estkowskiego, tak lokalizujemy to miejsce.
Tak jest.
Dobrze, przekażemy do Urzędu Miasta.
Dziękuję bardzo. Miłego dnia życzę.
Dziękujemy bardzo, my również życzymy miłego dnia.
Dziękujemy.
Ja przypominam też, że możecie Państwo zgłaszać także na własną rękę awarię oświetlenia w Urzędzie Miasta, w Wydziale Dróg, bo no, zdarza się tak, że się psują lampy, zwłaszcza teraz, kiedy one świecą dużo dłużej niż zazwyczaj. Mamy kolejny telefon. Dzień dobry.
Witamy, dzień dobry.
Dzień dobry. Proszę pana, ja dzwonię w takiej sprawie. Chciałam się zapytać, czy w Lesznie jest odprowadzany podatek od psa, od posiadania psa?
Chyba nie, bo już od lat nie pamiętam, żeby była ustalana wysokość podatku od psa. Ale, ale, ale sprawdzę sobie to jeszcze, bo wiem, że się ustala podatki od różnych rzeczy, nawet od środków transportu też jeszcze ciągle ustala się podatki od nieruchomości.
Aha. Dobrze. No właśnie tak.
Nie ma podatku od psa. Właśnie słucha nas Biuro Prasowe Urzędu Miasta i z Biura Prasowego od pani Lucyny Gbiorczyk dostałem informację, nie ma w Lesznie podatku od psa, także możecie Państwo mieć, tylko, pamię- tylko pamiętajcie, <laughs> tylko pamiętajcie po nich sprzątać, tak?
Aha. A psów?
Bo, bo czasem niektórzy nie sprzątają i mówią, płacę podatek od psa, więc nie muszę sprzątać.
No oczywiście, że tak.
Otóż po pierwsze, yy, tak, bo pani taka porządna.
Oj nie, nie, sprzątana jest zawsze.
Natomiast otóż tak, otóż w Lesznie nie ma podatku od psa.
No myślę.
Zresztą nawet gdyby był podatek od, od psa, to i tak trzeba po swoim pupilu posprzątać. Także informacja, no bo rzeczywiście nam się tutaj, początek roku to jest taki czas, kiedy płacimy te wszystkie po, po, podatkowe.
<laughs> Oczywiście, że tak. No właśnie, wiem, że chyba kiedyś był.
Tak, kiedyś był, ale widocznie chyba, chyba ściągalność była taka sobie, w związku z tym po prostu zrezy, zrezygnował.
Albo sołtysa nie ma w Lesznie.
Tak, żeby się chodził. Także pozdrawiamy także pieska bardzo serdecznie i
Tak, właśnie jesteśmy na spacerku.
o, widzi pani, to miłego, miłego spacerowania, wszystkiego dobrego.
Dziękuję ślicznie. Miłego dnia życzymy. Dziękuję ślicznie.
Wszystkiego dobrego.
Dziękujemy. sześćdziesiąt pięć pięćset dwadzieścia dziewięć pięć pięć dwa dziewięć. Zaraz byle mi się nie rozszalały telefony, jak to wygląda w poszczególnych miejscowościach. E, bo, bo nie wiem, jako żywo.
Na wsiach sołtys się zajmuje czymś takim, wiem.
No, sołtys w ogóle ściąga te podatki.
Halo?
Tak, dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Witamy.
Proszę panów, ja wracam do tej krzyżówki na alejach tu przy hali Trapez.
Mhm.
Chodzi mi o przejście od hali Trapez do garaży.
Mhm.
Proszę pana, przy każdym krawężniku jest tak obniżony asfalt, że teraz jak są te opady, bez przerwy stoi tam, stoją kałuże wody. Przy tych krawężnikach nie mogą ludzie stać, bo samochody wjeżdżają i wszystko rozbryzgują na ludzi.
Mm.
Jak to zostało zrobione, że tam dosłownie z tej strony od garażu to nieraz na szerokości metra jest sama woda przy krawężniku.
Mhm.
Okej, zgłosimy tę sprawę. Ja nie, ja, ja nie wiem, bo, bo jak tam teraz jest z kwestią remontu dwunastki, ponieważ y, tam cały czas oczywiście trwa ten remont. Ja nie wiem, czy tam już wszystkie warstwy asfaltu są położone. Y, tego nie wiem, ale spróbuję.
No ale to przejście, to przecież tu z tej strony jest wszystko dawno zrobione, tylko to jest paterajda zrobiona za przeproszeniem, bo jak może przy samych krawężnikach obniżyć tak ten asfalt, że tam się tworzą kałuże, gdzie ludzie stoją, bo czekają na przejście.
Mhm. Mm. Czyli Aleja Jana Pawła drugiego od strony garaży, czyli od tej strony północnej.
I, i, od, i od strony garaży, i od strony hali.
Aha.
W każdym krawężniku, gdzie ludzie stoją, nawet na środkowym tym pasie, to też duże zastrzeżenia są do tego, bo matka z wózkiem dosłownie na tym pasie się prawie nie mieści.
Mhm.
Tam jest tak niebezpiecznie, samochody lecą jak szalone. Przecież to taki tir, to ten, ten wózek z matką niedługo wciągnie pod koła. Tam musi być przejście takie, żeby przeszli przez obydwie y, jezdnie za jednym razem, bo nie ma gdzie na środku stanąć.
Dobrze. E, przekażemy oczywiście tę sprawę, poprosimy o wyjaśnienie, czy, czy rzeczywiście tam już jest koniec, czy nie. I jeżeli nie jest, jeżeli jest, no to czy, czy cały czas trwa budowa, trwa, więc firma jest na, firma jest na miejscu i po prostu jeżeli coś jej nie wyszło, to powinni to poprawić.
Pan... Tak.
Dobrze.
Panie Jarku, jeszcze, jeszcze chciałbym się przypomnieć odnośnie y, tych garaży naszych właśnie, bo ta woda wszystka z tej jezdni spływa do tych naszych garaży. Miała tam być interwencja w tym, w tym M P G K. Czy oni coś zrobią nam, czy nie zrobią? Już obiecali tyle lat trochę nam wyrównać te drogi, przecież my tam normalnie pływamy w tych garażach.
Hmm.
No niech coś robią przecież, no. Jeszcze był poprzedni dyrektor, już się tak, tak solennie obiecał, już ma materiał złożony gdzieś na placu, wszystko. No i do dzisiaj to minęło chyba z trzy cztery lata, już nie ma tego dyrektora, jest następny i dalej się nic nie robi. My płacimy podatki, lampy się nie świecą, tu przed chwilą była interwencja jakiegoś pana o te lampy, no to właśnie przy naszych garażach te lampy się nie świecą. No.
Mhm. Dobra, garaże, czyli przejście, krzyżówka przy trapezie, przejście przez Aleję Konstytucji, nie przez przejście, nie przez Jana Pawła.
Także nie, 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 przez y, konstytucję.
A to nie, to tam jeszcze już, tam już żadnych prac nie ma, więc tu będzie...
Nie, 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 nie ma żadnych prac.
Tak, tak, tak.
To było źle zrobione od samego początku.
Dobra, dziękujemy panu bardzo, pozdrawiamy serdecznie. Jeszcze cztery minuty naszej audycji. Yy...
I zapraszamy.
Tak.
sześćdziesiąt pięć pięćset dwadzieścia dziewięć pięćdziesiąt pięć dwadzieścia dziewięć. Tam jest newralgiczne miejsce newralgiczne.
Woda się leje, bo pada. Na pocieszenie mogę powiedzieć, że podobno śnieg ma przyjść, więc nie będzie tam woda płynąć, tylko śnieg zalegać.
Tak. Już dzisiaj po kostki. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Witamy.
Pana, ja chciałbym, <clears throat> może by mi pan wytłumaczył taką sprawę.
A proszę ściszyć radio, bo gdzieś tam słyszymy się w echu.
Dobrze, dobrze. Jeżeli jest skrzyżo-, jeżeli jest skrzyżowanie na osiedlach różnie tam i jest działka przy skrzyżowaniach i ma ścięty ten narożnik. Czemu to ma służyć?
Nie wytłumaczę tego panu, gdyż pojęcia zielonego nie mam. A w którym miejscu to jest dokładnie?
No to jest dużo miejsc tu na terenie Leszna, ja tak jeżdżę, jeżdżę i z wnuczkami, jeżdżę właśnie po drogach, no i te działki są ścięte.
Mhm. Mhm.
To jest moim zdaniem, żeby była lepsza widoczność na, na skrzyżowaniu.
No. No, nawet...
Ale tam na tych, na tych ukosach ściętych, ściętych jest nasadzone krzaków.
Mhm. Mhm.
I żeby, żeby była dobra widoczność, to trzeba wyjechać do połowy skrzyżowania, żeby się rozejrzeć, czy coś nie jeździ, nie?
Mhm. No tak, ale wie pan co, żebyśmy tutaj poprosili o zrobienie tego, Wydział Dróg, to musielibyśmy podać lokalizację. Niech pan poda jedno, dwa miejsca.
No to, to ja konkretnie, no miejsce to tam ulica Francuska, Belgijska, tam dopiero nowy dom postawiony, już na tym ścięciu nasadzone jest, jest drzew.
Mhm.
No. Przecież to ma po to służyć, po to, żeby była widoczność na skrzyżowaniu. Dopiero jak się coś stanie, wtedy dopiero komisja się, się zbiera i debatują. Czy potrzebny był ten, ten krzak, czy niepotrzebny, czy coś, no.
Mhm. No pytanie, czy krzak rośnie oczywiście w pasie mm, takim tym drogowym, czyli na terenie miejskim, czy sobie prywatny właściciel działki to posadził.
Nie no, działka to jest, wie pan, jest ogrodzenie i działka jest do ogrodzenia, a poza ogrodzeniem to jest droga i skrzyżowanie jest chyba, nie?
Mhm. Dobrze, francuska, belgijska, no dobrze, przekażemy to, bo mówię, tam po prostu ktoś musi pojechać z miasta, sprawdzić, zobaczyć.
No tam jest, tam jest więcej takich skrzyżowań właśnie zarośnięte krzakami, wie pan, i tu się jeździ z dziećmi, widoczność powinna być jak najlepsza, to krzaków jest nasadzone, no.
Mhm. Aczkolwiek w tych dzielnicach, no tam się bardzo powoli powinno jeździć, także to oczywiście pan jedzie bardzo powoli i ostrożnie, no. Ktoś inny pojedzie jak wariat. No rzeczywiście, dlatego, dlatego tak.
No wie pan, że ja, że ja jadę ostrożnie, to znaczy, że drugi jedzie też ostrożnie.
No prawda, no ja przypominam, przy, na osiedlach, zwłaszcza tam, gdzie jest dużo domków jednorodzinnych, no tam może dojść do przeróżnych sytuacji, tam dziecko może wybiec przez otwartą furtkę, także uprzedzam wszystkich kierowców, żeby rzeczywiście tam dwadzieścia to jest maks prędkość.
No właśnie, no i dlatego, dla, dlatego te krzaki to mnie tak bulwersują na tych skrzyżowaniach, że nie wiem, no przecież to skrzyżowanie ma być widoczne, a nie zasłonięte krzakami.
Mhm.
Bo może podam, może podam panu taki przypadek.
No tak.
<clears throat> Niedawno to było trzy lata czy cztery lata temu, jedna pani tak walczyła o przejazd kolejowy, bo był zasłonięty, też niewidoczny, a zginęła na tym przyjeździe i jej dwoje dzieci. Wtedy dopiero w nocy przyjechali i krzaki wycinali, no.
Tak, była taka sytuacja w Polsce rzeczywiście. No dobrze, poprosimy.
No.
W każdym razie chodzi o to osiedle przy Karczmie Barowej, najogólniej rzecz biorąc, czyli Ulica, ulica Francuska.
No tam, gdzie tam, jak ktoś przecież Leszno to nie jest taka metropolia, żeby tam przejechać w ciągu, ja nie wiem, godziny czy coś i sprawdzić to.
Jasne, natomiast no... Tak, no ale żebyśmy wiedzieli...
Przecież od tego są odpowiednie służby.
Tak, tak, żebyśmy wiedzieli, gdzie, gdzie, gdzie ich poprosić, żeby pojechali, czyli francuska, belgijska i te przyległe ulice, czyli tam jest duńska, szwedzka, norweska, same jakieś takie zachodnie nazwy.
No.
Bardzo serdecznie panu dziękujemy i będziemy kończyć już na dziś. Jutro, proszę państwa, o dziewiątej piętnaście się słyszymy, a więc jeżeli coś macie, dzisiaj wam się nasunie, to sobie zanotujcie i jutro do nas z samego rana o dziewiątej piętnaście w tej sprawie dzwońcie. Do usłyszenia.
Codziennie od poniedziałku do piątku o dziewiątej piętnaście. Temat dla reportera. Czekamy na telefony w sprawach, którymi waszym zdaniem powinni zająć się dziennikarze Radia Elka. Rozejrzyj się dookoła i powiedz nam, co jest nie tak na twoim podwórku, na twojej ulicy, w twoim mieście. Widzisz problem? Zadzwoń sześćdziesiąt pięć pięćset dwadzieścia dziewięć pięćdziesiąt pięć dwadzieścia dziewięć. Codziennie od poniedziałku do piątku o dziewiątej piętnaście. Temat dla reportera.